Siema, siema i dzisiaj wam pokażę najbardziej oczekiwaną i najmniej lubianą grę na świecie. Gra nazywa się Kalkulator. Gra się w nią tak, że trzeba wziąć dobrą postać, potem dodać do niej porządną lornetkę i dodać do niej na przykład strzałę. Ok, teraz do przeciwnika. 49 punktów, niezbyt dużo. Teraz gramy od nowa. Musimy wziąć inną postać, potem musimy dodać do niej lornetkę. Ależ nas zaatakował wąż. To wtedy bronimy się balonem. Okej, jaki nam wynik wyszedł? 23 punkty, to bardzo mało. Dobra, zagrajmy jeszcze ostatnią gierkę. Więc weźmy sobie inną postać. Teraz dodajmy do niej porządną lornetkę, plus balon, plus strzała i plus łuk. Okej, teraz przeciwnik atakował nas. On wziął taką postać, podzielił ją przez łuk i strzały. Tyle strzał, bo nas spamił tak dużo, że no wysadziło. I teraz dał jeszcze to. Okej, jaki wynik? Wady i zalety tej gry to są takie, że nie występują postacie męskie i żeńskie. A plusem tego jest, że nie trzeba je pobierać. Narka.